Zapraszam Was dzisiaj na fantastyczną podróż na super plażę w Grecji, na Peloponezie. No a teraz pora na kąpiel. Oczywiście nie mogłam się oprzeć, musiałam wejść do wody, mimo że woda jest naprawdę lodowata. Znaczy jak dla mnie lodowata. Ma siedemnaście stopni. Oczywiście może nie tak jak w Polsce lodowata, ale i tak, tak ciężko było mi wejść do wody. Ale jak już się wyjdzie, to robi wrażenie. Jest naprawdę fantastycznie.